Witajcie, witajcie kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli tak jak ja kochacie perfumy, kolekcjonujecie perfumy, jesteście fanami perfum, to koniecznie zostańcie tutaj ze mną na dłużej, zasubskrybujcie mój kanał, e, polubcie ten filmik albo zostawcie po prostu komentarz, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dzisiaj, kochani, em, tematyka gourmand. Cytrynowo będzie, będzie słodziutko, także tak jak ja, jeżeli lubicie pachnieć jak słodka babeczka z nutą cytryny, to zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Ja ostatnio bardzo polubiłam e, takie cytrynowe klimaty, żeby było słodko, ciastkowo, żeby było dużo lukru, dużo słodyczy i wiecie, i taka, taką wisienką na torcie, żeby była cytryna. Mam kilka zapachów w swojej kolekcji, które uwielbiam i które cały czas też e, używam i stwierdziłam, że chcę Wam koniecznie o nich opowiedzieć, także zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Zacznijmy od królowej, od królowej dzisiejszego filmiku, od króla dzisiejszego filmu, od perełki Devotion od Dolce Gabbana. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten zapach, pierwszy raz jak miałam z nim styczność w drogerii, to stwierdziłam nie, czuję tutaj cytrynę, ale taką cytrynę, wiecie, C I F, środki czystości cytrynowe. No i wtedy kupiłam Label od Jean Paul Gaultier, tą Intense. A Dolce Gabbana stwierdziłam nie, jakoś mnie nie zachwycił ten zapach. Natomiast w miesiącach chyba jakichś już wiosenno-letnich tego roku stwierdziłam, że kurczę, on nie może mi się nie podobać, on ma idealne nuty, ja muszę go mieć. No i przyszedł do mnie, powąchałam i po prostu się zakochałam. Devotion to jest klasa sama w sobie. Tutaj mamy rum, kandyzowaną skórkę, cytryny. Jezu, jak tu jest dobrze, tu jest naprawdę bardzo dobrze. Trochę rumowo, cukierkowo, czuć ten cukier, tą cytrynę, przepięknie kobieco się układa e, i powiem Wam, że ja po prostu, no nie wiem, jak to się mogło zdarzyć, że ja za pierwszym razem nie poczułam tej miłości, a teraz po prostu e, uwielbiam. Siknęłam sobie tutaj przed chwilą. Jest to zapach, który dużo osób używa jesień-zima, ja natomiast kupiłam go jakoś pod koniec chyba wiosny, początek lata. Jest to zapach, z którym się bardzo utożsamiam, jeżeli chodzi o ciepłe miesiące. I bardzo, bardzo uwielbiam czuć tutaj ten rum, ten cukier i tę cytrynę. Coś niebywałego. Oczywiście za chwilę powiem Wam też o nutach zapachowych. Jeżeli chodzi o nuty Devotion i główne akordy, o których najpierw sobie powiemy, waniliowy, słodki, mamy białe kwiaty, rumowy, laktonowy, pudrowy, cudo. Kandyzowana cytryna, panna cotta, kwiat pomarańczy, rum i wanila. I jeżeli chodzi o Devotion i dwa pozostałe zapachy, to są takie siostry, natomiast, natomiast Devotion jest dla mnie najbardziej takie eleganckie, wyrafinowane, i słodkie. Teraz słuchajcie, przejdziemy sobie szybciutko, migiem tutaj do AKRO Bake. O tych perfumach mówiłam Wam ostatnio, że jest to zapach, który najczęściej używałam właśnie w październiku i w listopadzie. Jeżeli chodzi o AKRO Bake, to tutaj jest też dość duże podobieństwo, natomiast AKRO Bake tutaj wybrzmiewa na mnie bardziej jak tarta cytrynowa albo jak takie cukierki musujące, cytrynowe, chociaż czuję tutaj też trochę praliny właśnie. U, jest bardzo cukrowo, bardzo słodko, ale pachnie dla mnie też elegancko właśnie jak taka tarta cytrynowa, albo jak właśnie babeczka z lukrem, aczkolwiek może też wybrzmiewać jak cytrynowe lizaki, jak palony troszeczkę cukier o smaku cytrynowym, trochę jak landrynki cytrynowe. Jest bardzo przyjemny i bardzo, bardzo, bardzo go też e, lubię. Totalnie, jeżeli chodzi o AKRO Bake, to są moje e, klimaty. Jest cytrusowo, słodko, waniliowo, trochę laktonowo i tutaj mamy skórkę cytryny, niekandyzowaną, po prostu skórkę cytryny. Mamy rum, tak jak w przypadku Devotion, ale tutaj również mamy pralinę, bitą śmietanę, wanilę bourbon i brązowy cukier. I właśnie mamy cytrynę, mamy cukier, mamy pralinę, mamy rum, em, mamy wanilę. Czuję tutaj taką cytrynową tartę albo cytrynowe lizaki. Ale jest bardzo, bardzo przyjemnie. Po jakimś czasie przychodzi wanila, przychodzi bita śmietana, przychodzi pralina i taka domieszka tej cytryny. Kocham ten zapach, jest naprawdę przefantastyczny. Kolejny zapach z tej serii to znana już w świecie gourmand cytrynowych um, Lira od Xerjoffa. Jeżeli chodzi o Lirę, od razu powiem Wam o głównych akordach. Cytrusowy, karmelowy, waniliowy, słodki, cynamonowy, lekko korzenny, balsamiczny. Tutaj w nutach głowy mamy grapefruit, bergamotkę, lawendę, później jest cynamon, lukrecja, jaśmin, wanila, karmel i piżmo. I teraz tak, Lira dla niektórych otwiera się bardzo ziołowo. Ja bardzo marzyłam o tych perfumach. Bardzo je lubię, ale z całej tej, z tej dwójki, którą Wam teraz pokazałam, to jest miejsce numer trzy. Lira otwiera się troszkę ziołowo i troszeczkę moim zdaniem alkoholowo. Lira potrzebuje czasu, żeby się ułożyć. Wiem, że Lira ma mnóstwo zwolenników. Bardzo dużo osób mówi, że pachnie im ciastem, takim wilgotnym ciastem cytrynowym z lukrem. Jest bardzo ciasteczkowo, e, maślane ciasteczka z przyprawą korzenną, z cytryną z lukrem, albo po prostu babeczka z lukrem, cytrynowa. To jest bardzo już taki w stronę gourmand, ciasteczkowy, waniliowy zapach, natomiast Lira potrzebuje czasu. I pamiętam, jak kupiłam ją i pierwszy raz się popsikałam, czułam taki mały zawód. Później oczywiście e, coraz bardziej, coraz bardziej się do niej przekonywałam i bardzo ją lubię. Jeżeli szukacie e, zapachu, który będzie taki najcieplejszy, najbardziej przytulny, ciasteczkowy, no to myślę, że Lira przypadnie Wam do gustu. Zdecydowanie tak. Natomiast otwiera się, trzeba troszeczkę poczekać, bo otwiera się dla niektórych ziołowo, dla mnie nie, troszkę alkoholowo w moim przypadku, ale kiedy się ułoży, robi się tak ciepło, e, miło, ciasteczkowo i cytrynowo. No i słuchajcie, podsumowując, jeszcze sobie tutaj... E, psiknęłam przed chwilką, ale jeszcze sobie dopsikam. Podsumowując Lirę, to mamy tak. Akro jest takie najbardziej cukierkowe, landrynkowe, ale też słuchajcie, taka tarta lekko kwaśna, cytrynowa z lukrem. Devotion jest takie ciepłe, otulające, wiecie, rum, kandyzowana skórka cytryny, wanila. Natomiast Lira po jakimś czasie układa się w takie ciasto, babeczkę cytrynową. Jest taka najbardziej ciasteczkowa. Dobrze, i słuchajcie, mam ostatni zapach z domieszką cytryny w mojej kolekcji, natomiast tutaj dużo się dzieje. Tutaj nie jest y, tak jak w przypadku y, Devotion, czy Liry, czy AKRO BAKE. Tutaj mamy mnóstwo nut zapachowych, natomiast jest w składzie cytryna i powiem Wam, że uwielbiam Lolitę Lempicką, LolitaLand. Na mnie wybrzmiewa to jak ciasto ananasowo-cytrynowe. Bardzo przyjemny, słodki zapach, waniliowy. Bardzo dużo osób mówi, że em, czuje tutaj em, taki waniliowy ekstrakt em, albo olejek do ciasta. Em, Och, natomiast ja tu czuję cytrynowe ciasto, takie domowe. No i czuję też nuty troszkę ananasowe. Jest waniliowo, bardzo słodko em, i bardzo, bardzo przyjemnie. Natomiast to już jest zupełnie inny klimat niż właśnie te trzy zapachy, które Wam tutaj przedstawiłam. Także jeszcze szybko tutaj wspomnimy sobie o nutach zapachowych. Słuchajcie, ja dzisiaj mam takie trudne warunki, dlatego że cały czas tutaj muszę pieski kontrolować, one szczekają, bawią się, gdzieś tam tutaj mnie zaczepiają, a to kurier przyjechał, a to coś tam, a to coś tam i, i słuchajcie, taka sytuacja. Więc jeżeli tutaj chodzi o LolitaLand, jest owocowy, waniliowy, słodki, cytrusowy, lekko korzenny ten zapach. Mamy tutaj Bellini, koktajl Bellini i bardzo dużo osób mówi, że wybrzmiewa na nich właśnie tak owocowo, tak jak ten koktajl, natomiast ja czuję tutaj ciastko. Jestem tą drugą stroną, która uważa, że jest to waniliowo-cytrynowe, pomarańczowe ciasto. Bardzo dużo osób czuje tutaj też pomarańcze.
I tak jest, te cytrusy są tutaj wyczuwalne, ale jest też wyczuwalny cukier, wanila, no jest bardzo przyjemnie. Więc mamy tu bellini, pomarańcze, włoską mandarynkę, pieprz, cytrynę, grejpfrut, białą brzoskwinię, śliwkę, czarną porzeczkę, wanilę, bursztyn, magnolię, różę, czarną porzeczkę. Bardzo dużo tutaj się dzieje. Natomiast powiem Wam, że ta cytrynka też tutaj jest bardzo ładnie wyczuwalna. I ostatni produkt, który chcę Wam dzisiaj tutaj pokazać, będzie to mgiełka Pound Cake. Iced Lemon Pound Cake. To jest najpiękniejsza mgiełka ostatnimi czasy, jaką używam z Bath and Body Works. Jeżeli chcecie dopsikać się i pachnieć dosłownie jak y, ciasto mm, cytrynowe, tutaj naprawdę to jest taki idealny zapach, bo to naprawdę pachnie jak babeczka cytrynowa, ale bardziej w stronę tą ciasteczkową, gdzie cytryna jest tylko taką delikatną domieszką. Uwielbiam i polecam serdecznie Pound Cake. Lemon Pound Cake, czyli taka babeczka cytrynowa z kremem. Idealny do dopsikania. Ja też bardzo lubię wypsikać się w ciągu dnia, czy też kiedy kładę się spać. Także polecam bardzo serdecznie. Jak ja teraz pachnę, to Wy tylko możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić. Także w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Jeżeli Wy macie jeszcze w tym klimacie jakieś zapachy godne polecenia, koniecznie napiszcie mi na dole. Jesień, ach ta jesień. I zobaczcie, co tutaj z tym światłem się nam dzieje. No ale nic, takie warunki pogodowe. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Pozdrawiam Was serdecznie. Mua, buziaki, hej, pa!